Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na swoim kanale. Sobotni, piękny poranek. Jestem na rybkach. Dzisiaj rybki, wykrywacz odstawiony. Zobaczcie, jak jest pięknie. Modliłem się, żeby woda opadła. Byłem sprawdzać tutaj 3 dni temu. Praktycznie jeszcze nie było wejścia. Te łąki były wszędzie powylewane. Rzeka miała niewiarygodnie wysoki poziom opady przez kilka tygodni, ale w końcu jesteśmy. Co dzisiaj, kochani? Może okonek, może płoteczka. Jedna wędeczka wyrzucona na gruncik. U mnie żadnego tutaj czarowania. Jakaś zwykła leszczowa zanęta. Płatki owsiane. Bułka tarta. Oczywiście kukurydza. A za przynętę posłuży nam zwyczajny gnojaszek. Robak czerwony. Niestety nie dostałem pinek. Objeździłem wczoraj 3 sklepy i lipa, nie było. Druga wędeczka wyrzucona zostanie na mrożoną płoteczkę od razu, żeby zapobiec tutaj, wyprzedzić, przepraszam, pytania. Tak, nie ma u mnie okresu ochronnego na szczupaka, czyli można sobie łowić. Dobra, urabiam zanętę, wyrzucam zestawy i trzymajmy kciuki, żeby coś wzięło. Piękny dzionek, 9 stopni, praktycznie zero wiaterku. Nie będę tutaj dociążał zanęty żadną gliną, żadną ziemią. Uciąg wody spokojny. Także tylko łowić i cieszyć się. Miłego oglądania. Dobra, moi kochani, pierwszy zestaw zaraz ląduje w wodzie. Płoteczka jeszcze dobrze nie odmarzła, ale w wodzie dojdzie do siebie. Zobaczcie, taka nić przy odmrażaniu zrywa się często. To mięso nie jest takie, jak powinno być. Ta płotka była pewnie dużo zamrożona. Ja sam ją odmrażałem 2 razy. Specjalna nić używana przeważnie na ocean do zabezpieczenia przynęty, żeby nie spadła. Obwiązujemy kilka razy, naturalny zapach, naturalne jakieś tworzywo. Także super. Dobra, pierwszy zestaw wyrzucamy. Troszeczkę wiaterek nam się zaczyna robić, ale miejmy nadzieję, że nie będzie przeszkadzał w wędkowaniu. Bierzemy się.
Specjalnie troszeczkę przemoczyłem zanętę, ale świetnie pachnie. Od razu mi się przypomniało wędkowanie w Polsce. Na zwykłego bacika, leszcze piękne, krasnopiórki, płoteczki. Dobra, niech troszeczkę ta zanęta dojdzie do siebie, niech jeszcze wpije w tą wodę. Ale jest świetnie. Obowiązkowo, obowiązkowo oczywiście ściereczka. I zaraz wyrzucamy zestawik na czerwonego robaszka. Dobra, moi kochani, rybeczka. Rybka wyhaczona. Piękny szczupak, około 90 cm, może nawet więcej. Dobra, nie męczę go, szybciutko, szybciutko ląduje w wodzie. Pięknie. Już go nie męczymy. O! Troszeczkę tlenu. Poszedł. Jest, jest, jest! Pięknie. Przyznam się, że jeszcze mi nie opadły emocje. Łapy się trzęsą, brudne. Rybka wróciła do wody. Mam nadzieję, że fajnie będzie widać hold, gdyż mi się GoPro przestawiło na 360 stopni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczę w ogóle, czy dam radę to wrzucić na komputer, zgrać. Mam nadzieję, że będzie ok. Ale emocje, ale walka, ale ryba. I jeszcze te skoki przy samym brzegu, coś niesamowitego. Jestem niezmiernie, niezmiernie zadowolony. Ok, łapiemy dalej, do następnej rybki. Dobra, moi kochani, emocje jeszcze szczupakowe są. A tu zobaczcie, kto dzwoni z gratulacjami. Uki Szczecin. Pozdrawiamy serdecznie wszyscy. Cześć, Ukuniu.
A ja was pozdrawiam z ulic Szczecina, wszystkich, wszystkich bez wyjątku widzów Krzysia. Zostawiajcie ślad u niego, bo to jest mega kozak.
<laughs> Dzięki, Ukuniu, dzięki, ale żeś zadzwonił w czas, panie.
Szczupak.
Normalnie 5 minutek temu go wypuściłem. Pięknie odpłynął, nabrał siły, także nic rybce nie będzie.
Cudownie.
Krzysiek, wpadaj. Krzysiu, wpadaj, ten dach jest z miedzi.
<laughs> Okuniu, kochany, miłego dzionka, ja się biorę dalej.
No, trzymaj się.
Dziękuję za telefonik, przyjacielu.
Na razie, strzałeczka.
Dzięki serdeczne, hejka.
Jest łot.
Kochani, mamy kolejne branie. Świetne branie na żywca. Kolejne, ach, w dupie w ten podbierak. Mamy kolejne branko. Mamy kolejne branko, jak żyłeczka idzie. Idzie pięknie, tniemy, tniemy od razu. Nie czekamy, a wytrzymajcie kciuki, żeby się tylko wpiął. Wpięty. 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 Pięknie, kochani. Jest druga ryba. Ajajaj. A ja znowu bez podbieraka. O! No nie wiem, czy nie będzie większy, moi drodzy. Nie wiem, czy nie będzie większa rybka. O! Nie mogę nawet oderwać od dna. Kurde, puścił. Puścił. Ale emocje. O Boże. Ale poszedł. Zobaczcie, źle wpięty. Ale emocje. O masakra. Coś pięknego. Dobra, 1-1. Tym razem rybka wygrała. O, zobaczcie, jak się trzęsę, nie? O Jezu. Dobra, zestaw wędruje do wody z powrotem. Na szczęście chmury były dla nas łaskawe. Przeszły bokiem i słoneczko wyszło, jak się zrobiło ślicznie. A ja, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem, przerobiłem drugą wędeczkę tak samo na mrożoną rybeczkę, na mrożoną płotkę. W tej chwili mamy wyrzucone dwa zestawy. No i czekamy. Jeszcze jakieś 2 godzinki, jeżeli pogoda utrzyma się taka, jaka jest teraz, a jest prześlicznie, zrobiło się tak cichutko, spokojnie. Także przy dobrych wiatrach 2 godzinki jeszcze sobie spokojnie posiedzimy. No i liczymy na jakieś fajne jeszcze branie, jakieś emocje. Jak już wspomniałem, prędzej mam nadzieję, że mi się uda przerzucić ten film zrobiony w 360 w obrocie. Ale jeżeli nie, to i tak mamy nagrane, jak wypuszczamy rybę. Ale miejmy nadzieję, bądźmy dobrej myśli, zawsze się coś tam z techniką wykombinuje, pokombinuje. I mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, siadam. I pełen relaks. Nie ma nic piękniejszego chyba, jak usiąść sobie nad wodą. Rzeka jeszcze na tym odcinku nieruszona jakoś tak mocno ręką ludzką, naturalna. Także co, czekamy.
Mamy trzecie branie, kochani. Jest trzecie branie i tym razem troszeczkę popuszczę. Idzie pięknie, idzie, idzie pięknie. Idzie pięknie. Dobra, tniemy go, tniemy go. Raz, dwa, trzy. Siedzi. Mocniejsze zacięcie. Siedzi. Pamiętajcie, moi drodzy, że ja jestem bez podbieraka. Uuu. Trzecia rybka. Oj. Puścił, kurde. Coś się dzieje. Puścił. O, matuchno. O, ale branie. Zobaczcie. Kurde. O, ale coś pięknego. Nie wierzę po prostu w to. Nie wierzę. I drugie branie na tą samą. Drugie branie na tą samą płoć. Ojeju. Dobra, rzucamy. Ale są emocje. Co za dzień. Co za dzień. Mam jeszcze 2 godzinki. Jeszcze. Za mało popuściłem. Znów za mało popuściłem. Mogłem jeszcze dać troszeczkę, ale wiadomo, emocje, a ja też nie chcę jakoś bardzo zacinać tej ryby, żeby jej nie kaleczyć. Ale branie. Oh. Jest zestaw w wodzie. Oj, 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 co tu się dzisiaj dzieje? Co za piękny wędkarski dzień. Czekajcie, kochani, zabezpieczamy. Ale poszło. A przed chwilą przestałem rozmawiać, skończyłem rozmawiać z moim serdecznym przyjacielem Pawłem z kanału Pablo Treasure Hunter. I do Pawełka mówię: Pablo, żeby jeszcze jedno branie było i będą emocje. Patrzcie, zdążyłem rozmawiać 5 minut temu z Pablem. Pablo, pozdrawiam cię serdecznie, przyjacielu. Ale tu się dzieje, musisz do mnie przyjechać po prostu. O! Dobra, dla rybek 2-1. Przegrywam. <laughs> Jeśli można to tak powiedzieć. Jest wspaniale, kochani, jest po prostu wspaniale. W tym momencie, moi drodzy, będę się z wami żegnał. Zestawy jeszcze wyrzucone, ale zaraz je zwijamy. Wszystko popakowane, śmieci posprzątane. Niesamowity dzień. No jak widzieliście, no niestety na robaka, na fiderka, nawet brania. Ale jeżeli chodzi o moją ulubioną metodę, jaką jest mrożona rybka, mrożona płotka, tak zwany trupek, niesamowicie, 3 brania, z czego przepiękny szczupak wyjęty, oczywiście wrócił do wody, niech sobie rośnie. Miejmy nadzieję, że kiedyś ucieszy kolejnego wędkarza niesamowitą walką, niesamowitym, niesamowitym braniem. Było przewspaniale, mile, mile bardzo spędzony czas. Czuję się niesamowicie zrelaksowany, co jest najważniejsze. I pogoda mnie oszczędziła. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie, że byliście ten krótki czas ze mną. A ja, jak mówię, zawijam wędeczki i czas na odpoczynek. Dziękuję i do kolejnego. Pozdrawiam serdecznie, Zoltan.